Let's go!
Witam Was w kolejnym odcinku premierowym, tym razem z tytułami, które pojawią się w serwisach streamingowych w marcu. Z racji tego, że jestem ambasadorem Asusa, we współpracy z którym powstaje ta seria, otrzymałem jeden z nowych modeli laptopów. O nim jednak powiem Wam nieco więcej później, a teraz zapraszam już do zestawienia. The Boys Presents Diabolical. Na trzeci sezon The Boys musimy niestety jeszcze trochę poczekać, bo aż do 3 czerwca. Ale na szczęście Amazon przychodzi z pomocą i daje nam miniserię, która umili nam te oczekiwania. Na temat serialu powiemy sobie więcej w trakcie czerwcowych premier, ale już teraz zachęcam Was do nadrobienia pozostałych dwóch sezonów, bo naprawdę warto. A o czym opowie wersja animowana? Będzie to zbiór 8 szokujących animowanych filmów krótkometrażowych, z czego każdy będzie oddzielną, luźno powiązaną historią i wyprawą do coraz to głębszych zakamarków tego pokręconego uniwersum. W obsadzie głosowej zasiadł m.in. Giancarlo Esposito, Anthony Starr, czyli Homelander, Ben Schwartz czy Justin Roiland, który odpowiada za Ricka i Mortiego. Nie mam jakichś większych oczekiwań, ale jeżeli animowana wersja dorówna oryginałowi, no to będzie to fajna niespodzianka między kolejnymi sezonami. A kiedy premiera? 4 marca na platformie Amazon Prime.
Jings, Frenchie, what you put in that stuff?
Halo. Odważna kolejna próba przeniesienia gry na ekran i tym razem chodzi o ten mniejszy serialowy. Mimo tego widać, że w produkcję wpompowano masę pieniędzy, o ile się nie mylę jakieś 200 milionów dolarów, bo wygląda to naprawdę nieźle. Jest to opowieść o walce ludzi z przymierzem kosmicznych najeźdźców, a sam serial ma wedle twórców odbiegać fabułą od kanonicznych wątków znanych z gier. Z jednej strony to dobrze, bo być może uda się uniknąć odgrzewania kotletów. A z drugiej wiemy, jak może się skończyć próba stworzenia czegoś nowego na bazie już działającej historii. Wygląda jednak na to, że studio jest zadowolone z serialu jeszcze przed jego premierą, bo już zamówiono drugi sezon produkcji. Brzmi dobrze, chociaż nad scenariuszem ma czuwać twórca Fear the Walking Dead, także trzeba się jeszcze wstrzymać z entuzjazmem do dnia premiery. Trailer mnie zachęcił, także no na pewno sprawdzę to na własne oczy. A będzie to możliwe już 24 marca na platformie Paramount+.
Find the Halo. Win the war.
Bridgertonowie sezon drugi, czyli powrót serialu, który swojego czasu był dużym hitem Netflixa. Jest on oparty na bestsellerowej serii powieści Julii Quinn. W skrócie jest to historia miłosna skupiająca się na potężnej brytyjskiej rodzinie tytułowych Bridgertonów. Ujawnia pełne bogactwa, bólu, ale także radości życie członków londyńskich wyższych sfer. I był to skrót opisu dystrybutora, bo ja sam nie miałem jeszcze okazji zobaczyć tego serialu. Są to troszkę nie moje klimaty, ale możecie dać znać, czy warto i ewentualnie namówić mnie w komentarzach. Czy drugi sezon rozbije bank tak jak jego poprzednik? Przekonamy się o tym 25 marca na Netflixie.
For all of you.
Okazuje się też, że o dziwo Polska nie żyje samymi kryminałami i doczekaliśmy się serialu w klimatach zarówno fantasy, jak i horroru. Serial skupi się na profesorze oraz grupie jego utalentowanych studentów i nie, nie mówimy tutaj o domu z papieru, którzy badają zjawiska paranormalne i walczą z demonami, krakowskimi demonami. Brzmi to ciekawie i nietuzinkowo jak na polskie realia, także chętnie sprawdzę, jak wyszedł ten eksperyment. A będzie to możliwe już 18 marca na Netflixie. Zanim przejdziemy do filmów, poświęcę chwilę, żeby zaprezentować Wam nowego VivoBooka 13 Slate OLED, który trafił do mnie na testy od Asusa. Jest to urządzenie wielofunkcyjne, które możemy wykorzystać do całej masy czynności. Zadbano tutaj o dobrą jakość obrazu, umieszczając w VivoBooku ekran OLED Dolby Vision oraz o dźwięk dzięki technologii Dolby Atmos. Jednak to, co wyróżnia tego laptopa najbardziej, to fakt, że posiada on doczepianą klawiaturę oraz rysik, co daje nam dużo różnych kombinacji, z których możemy korzystać. Czy to w pionie, czy to w poziomie, na zewnątrz albo w domu. Z racji na kompatybilność i mobilność kompletu myślę, że najlepiej sprawdzi się jako przenośne kino domowe w trakcie podróży, czy to pociągiem, czy samochodem. W tym wypadku oczywiście jako pasażer. Dodatkowo lekcje zdalne wydają się nie mieć końca, także i tutaj VivoBook może okazać się solidnym wsparciem z dwoma kamerami oraz mikrofonem wyciszającym otoczenie. A całość wspierana jest przez najnowszy Windows 11. Jeżeli jesteście zainteresowani tym albo innymi podobnymi modelami i chcecie dowiedzieć się o nich więcej, to link do oficjalnej strony znajdziecie na dole w opisie filmu. Walka z lodem. Szok i niedowierzanie, w tym miesiącu mamy aż dwie premiery filmowe. Tytuł nie jest tutaj przypadkowy, bo trafiamy do mroźnej Grenlandii w roku 1909. Skąd akurat taki wybór? Będzie to film bazujący na prawdziwej historii, a konkretniej na prawdziwej wyprawie, która miała na celu udowodnić Stanom Zjednoczonym, że Grenlandia jest jedną wielką wyspą, a nie dwoma różnymi oddzielnymi. Teraz może wydawać się to błahe, ale jak widać w 1909 sprawa budziła sporo wątpliwości.
I oczywiście, skoro mówimy o zamarzniętej wyspie, trudnych warunkach do życia oraz czasach, w których ekipa nie mogła korzystać z różnego rodzaju gadżetów, nie mogło się obejść bez problemów w trakcie wyprawy. I to właśnie na tym aspekcie skupi się ten film, na przetrwaniu. W obsadzie znalazł się chociażby Nikolaj Coster-Waldau, Charles Dance oraz Joe Cole, czyli aktorzy znani zarówno z Gry o Tron, jak i Peaky Blinders. Premiera 2 marca na Netflixie.
To hope.
Projekt Adam. Film, którego premiera nieco się przeciągała z wiadomych powodów. Będzie to science fiction, chociaż na pierwszy rzut oka nie było to wcześniej takie oczywiste. W rolach głównych zobaczymy tutaj Marka Ruffalo oraz Ryana Reynoldsa, który w filmie standardowo będzie grał Ryana Reynoldsa, tym razem pod postacią Adama. Będzie to film raczej familijny, z domieszką podróży w czasie, walką z zagrożeniem itd., itd. Trailer prezentuje się solidnie i mimo tego, że jakoś specjalnie mocno nie czekam na ten film, to chętnie siądę któregoś wieczoru i go obejrzę. A będzie to możliwe już od 11 marca, czyli dnia premiery na Netflixie. Na szczęście mimo małej ilości filmowych premier z pomocą przychodzi HBO Max, które w marcu w końcu trafia do Polski. Powrócą tam takie tytuły jak Uwierz w ducha 7 marca, Pasażerowie 12 marca, Duna 13 marca, The Matrix Resurrections 20 marca, Obecność 3 25 marca i Kosmiczny Mecz 2 27 marca. Dajcie znać w komentarzach, na jaką premierę czekacie najbardziej i którą obejrzycie. Pamiętajcie też o sprawdzeniu oferty Asusa, korzystając z linku w opisie na dole. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku na kanale. Prawdopodobnie.